Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witam was w kolejnym moim nagraniu wideo, zrobię tylko sobie na fullscreen. Dzisiaj coś zupełnie innego, oj, telefon. Nie, telefon do góry nogami mam <laughs> położony. Dzisiaj coś zupełnie innego, kończymy serię z radiami, ze stacjami radiowymi, gdyż pojawił się taki swego rodzaju hejt na YouTubie, nie, ale na pewnej grupie facebookowej, że jakieś plagiatowanie i tego typu, więc sobie odpuszczam już tego Meloradio i tych innych stacji, o których mówiłem, Supernowa i tak dalej, już na kanale nie znajdziecie. To jest koniec. Ale pokażę wam i opowiem o tym też ciekawym, mam nadzieję. A mianowicie o tak zwanym, nie tak zwanym, tylko po prostu o 120 Hz w telefonach. W moim telefonie S20, wyższym odświeżaniu ekranu niż 60 standardowe, nie? Herców. Jak to aktywować i czy warto tego używać i po co tego używać? I co to daje, nie? Na kamerze różnicy nie zobaczysz, bo kamera rejestruje w 30 klatkach na sekundę. Moja, nie? Bo ja używam kamery internetowej do rejestrowania filmów. No takie mam możliwości tylko, więc tak. A po drugie, musiałbym rejestrować film w 120 klatkach na sekundę i ty byś musiał mieć sprzęt, czyli na przykład telewizor albo monitor 120 Hz, żeby zobaczyć różnicę, nie? Odpowiedni sprzęt. Więc takie różnice w obrazie na telefonie i zobaczysz tylko, jeśli chodzi o odświeżanie, i zobaczysz tylko na własne oczy. Bo jest to nierealne poprzez kamerę, niemożliwe do zarejestrowania przez kamerę. Oczywiście są kamery, które rejestrują w 120 klatkach, ale to jest bardzo drogi sprzęt, a po drugie, to byś musiał mieć też taki sprzęt, nie? Odtwarzający, który byłby w stanie to przetworzyć. Dobra, teraz powiem, co to daje. No a jak nie słyszałeś, to ci powiem, że istnieją monitory gamingowe, które mają wyższe odświeżanie obrazu niż 60 Hz. I to się właśnie przydaje przede wszystkim w grach. I co to daje? To daje ci to, że matryca ekranu, matryca monitora, bądź ekranu właśnie telefonu odświeża obraz, czyli zmienia obraz, jest w stanie klatki zmieniać w ciągu 120 razy na sekundę.
I to w grach właśnie Ci pomoże, gdyż będziesz miał mniejszy tak zwany lag, czyli będziesz miał mniejsze opóźnienia w obrazie niż w stosunku do rzeczywistości. Dzięki temu możesz mieć taki po prostu słowem płynniejszy obraz i będziesz miał większą przewagę w grze. Więc te 120 Hz bądź 90, bo niektóre telefony mają 90, nie? Herców. Przede wszystkim przyda się w grach. No, bo we filmach to raczej też, ale już nie takiej różnicy nie zobaczysz. W menu też zobaczysz tę różnicę, bo będzie ten obraz ruch, na przykład takie ruchy, animacje interfejsu będą takie aksamitniejsze, takie po prostu milsze dla oka. Bo nie będziesz miał tak zwane, ja na to mówię image sharding, czy jakoś, no, czyli takie szarpanie obrazu, nie? Nie będziesz miał takich tych. A i efektu ghost image, czyli tak zwanego obrazu ducha. Nie będziesz miał. Będzie on, ale po prostu mniejszy, bo ekran będzie szybciej odświeżany. Dobra, mam nadzieję, że rozumiesz. Jeżeli grasz w gry na komputerze, to już będziesz czaił, rozumiał, o co w tym chodzi. Ja mam monitor do komputera 75 Hz, bo ja w gry nie gram, więc spokojnie mi on wystarcza, nie? To tyle wstępu. Teraz pokażę Wam, jak to aktywować w moim telefonie S20, bo to jest film dla użytkowników telefonów Samsung S20. Więc otwieramy, zsuwamy palcem tutaj, mam nadzieję, że widzicie, w górę, z góry w dół, dwa razy, klikamy zębatkę, żeby wejść do ustawień systemu. Potem szukamy zakładki wyświetlacz, szukamy zakładki płynność ruchu i masz dwie opcje. Wysoka i standardowa. Obecnie mam aktywną standardową, czyli 60 Hz odświeżanie ekranu. I tu jest opisane. Uzyskaj dłuższą żywotność baterii dzięki częstotliwości odświeżania ekranu 60 Hz. Tak. A drugi opis wysoka. I to jest właśnie ta 120 Hz. Uzyskaj płynniejsze animacje i przewijanie. Tak, bo w menu też to zobaczysz. Na Facebooku to zobaczysz, no, wszędzie, gdzie jest jakiś ruch. Ale największą różnicę zobaczysz tam, gdzie jest ruch najbardziej dynamiczny.
Czyli tam, gdzie go jest najwięcej. I opisane to jest tak. Uzyskaj płynniejsze animacje i przewijanie dzięki częstotliwości odświeżania ekranu 120 Hz. I my na to się decydujemy, więc klikamy wysoka, potem klikamy zastosuj, pyk. I już teoretycznie jest to ustawione i już matryca pracuje w 120 Hz. Ale ja osobiście polecam jeszcze Wam ponownie uruchomić system, żeby mieć pewność, że wszystko będzie prawidłowo pracowało. Bo ja takie sytuacje miałem, że po włączeniu tego albo jakieś miałem opóźnienia w ruchu, albo jakieś artefakty, więc jak wam się takie coś stanie, to się nie stresuj, tylko po prostu wyłącz i włącz telefon, to ci to przejdzie. To ci to przejdzie, minie. Nie, niczego takich efektów nie będzie. I po zmianie z wysokiej na standardową, wysokiego na standardowe odświeżanie również sobie zrób restart systemu, nie? Dla świętego spokoju. No i to byłoby tyle, jeśli chodzi o to. I teraz wam powiem, bo tam było wspomniane jeszcze o baterii, nie? I wam powiem, że ja sobie tego o 120 Hz trochę poużywałem. I powiem wam szczerze, że jest niższy, krótszy czas na pracę na baterii. Ale specjalnie diametralnie krótszy nie. Tylko po prostu jest to zauważalne. Działa telefon krócej na baterii, ale trochę... Ale żeby, nie wiem, z jednego całego dnia zrobiło się pół dnia, to nie jest tak, nie? Po prostu godzinkę krócej, może 1,5 do 2 godzin krócej pracuje na baterii. No bo pracuje, matryca pobiera więcej prądu, bo szybciej pracuje. To mam nadzieję, że jest zrozumiałe dla was, nie? No i teraz jeszcze takie opinie końcowe. Czy warto tego używać? Bo już niedługo będziemy kończyć. Jeszcze pod koniec wam pokażę pewien trik. Ale za chwilę. Opinia moja jest taka, pozytywna. Czy warto tego używać? Oczywiście. Jeżeli grasz w gry, oglądasz filmy na telefonie, używasz aplikacji, gdzie jest jakiś ruch, na przykład, nie wiem, no gry generalnie, nie? Bo to się moim zdaniem najbardziej przydaje w grach. Jeżeli grasz w gry, jakieś shootery na Androida, bo są takie, to polecam sobie włączyć.
Nie tylko shootery, bo wyścigówki czy asfalt jakiś i tak dalej, to spokojnie też sobie na tym skorzystasz, nie? Bo ten ruch będzie płynniejszy, taki aksamitniejszy i milszy do oka. Także jeżeli się do tego przywykniesz, jeżeli się przyzwyczaisz do 120 Hz i potem nagle przełączysz na 60, to nie będziesz chciał używać 60, tylko będziesz chciał wrócić do 120. Uwierz mi, bo ja tak miałem. Nie, pomimo tego, że ja jestem osobą niedowidzącą, to ja zauważyłem różnicę też. Nie diametralną, żeby nie było, że będzie wielkie wow, nie? Bo to, żebyście się tak nie napalili, że będzie o kurczę, jak ja to włączę, to będzie super wielkie wow, nie? Takiej diametralnej różnicy to od razu nie zauważysz, nie? Tylko po prostu jak zaczniesz oglądać film albo grać, to dopiero wtedy zauważysz różnicę w większym odświeżaniu ekranu. <clears throat> Będzie po pierwsze obraz będzie mniej migotał, po drugie będziesz miał mniej tak zwanych obrazów duchów, czyli ghost image, czyli takich jakby pozostałości po poprzednim obrazie. Ja na to mówię obrazy duchy, bo po angielsku się mówi na to ghost image. I po prostu to co mówiłem, nie będzie tak szarpał obraz, nie? Bo będzie wyższe odświeżanie matrycy OLED. No, dobra, to teraz jeszcze takie dwie ciekawostki. Powiem tak, że nowszy model, tak jak tego Samsunga S21 ma tak zwaną odświeżanie też ekranu, a bo teraz otworzę to, tylko wam jeszcze o tym powiem, tylko otworzę te ustawienia. Płynność ruchu, tak? I S21 ma dwie opcje również, ale ma tak standardowe, czyli 60 Hz i adaptacyjne. Czyli teraz wyjaśnię, co to jest adaptacyjne odświeżanie. Adaptacja po angielsku, bo to jest anglicyzm, od adaptive. <laughs> Ale adaptacja to jest dostosowanie się do czegoś. Na przykład adaptuję się do czegoś, czyli się dostosuje, nie? Adaptacyjne odświeżanie, wam powiem, to jest zmienne odświeżanie matrycy. Tam, bo S21, seria S21 posiada tak zwany Dynamic OLED, czyli matryca OLED ma zmienne odświeżanie. Czyli ona sobie sama dostosowuje to odświeżanie do tego, co się na tym ekranie dzieje.
To jest naprawdę jeszcze lepsze rozwiązanie, bo dzięki temu, jak tego ruchu nie ma, albo jest go bardzo mało, to ta matryca potrafi odświeżać się nawet w 10 Hz. Bo po co marnować prąd, jak go nie trzeba marnować, nie? Ale jak dopóki... Ale w momencie, kiedy się pojawi ruch, to automatycznie wskakuje w wysokie odświeżanie, żeby nie klatkowało, nie? No. Mój brat ma S21 i stąd wiem, bo wyczytałem też potem w internecie. Szkoda, że ten S20 FE nie ma tego, bo chętnie bym tego użył, ale no, ale za to mam 120, nie? Więc dobra. I ostatnia rzecz, taka ciekawostka, a mianowicie licznik klatek na sekundę, czyli licznik odświeżania matrycy. Żeby być pewnym, że rzeczywiście pracuje w 120 Hz, nie? Żeby to sobie aktywować, to trzeba uruchomić ukryte ustawienia programistyczne. Otwieramy ustawienia systemu, zjeżdżamy na sam dół. Ja już, jak widzicie, opcje programistyczne mam odkryte, ale ty nie będziesz miał domyślnie tego dostępnego. Ty otwierasz telefon, informacje i szukasz informacji o oprogramowaniu i numer wersji. To. I klikasz to, klika 7 razy albo 8. Jak widzicie, nie trzeba włączać, bo już tryb programisty został włączony. Więc przechodzimy. O, pojawią Ci się ustawienia opcji programisty. Otwierasz je. Aktywujesz je tu do góry, bo ja je mam aktywne, bo ja używam debugowania USB. Klikasz OK. I szukasz opcji, która się będzie nazywała w zależności od modelu i wersji systemu. Albo wyświetl odświeżanie ekranu, wyświetl współczynnik odświeżania lub podobnie. W moim przypadku Androida 12, bo ja mam już Androida 12, będzie się to nazywało wyświetl współczynnik odświeżania. Debugowanie USB sobie aktywuję. Nie proście się o film na temat debugowania USB, bo ja tego nie zrobię, bo tu chodzi o rutowanie i tak dalej, bo może kiedyś się ten telefon zrutuje. Jak mi się ta gwarancja skończy. Szukamy wyświetl. O, wyświetl współczynnik odświeżania. Tam, gdzie mam palec.
Wyszedł współczynnik odświeżania bieżącego wyświetlacza. Czyli po prostu włączamy, pyk, i do góry w lewym górnym rogu pojawił nam się fraps. <laughs> Czyli liczba klatek na sekundę. Fajnie, nie? Tylko że to nie jest liczba klatek na sekundę, tylko liczba herców, odświeżania matrycy. Ale wygląda to jak fraps, nie? Zielona liczba. Nie? Dobra. Jak teraz wam udowodnię, że jak ja wyłączę to 120 Hz, szukamy znowu wyświetlacza, płynność ruchu i wyłączę, pyk, to zrobiło, a i zastosuj, pyk, to uruchomiło nam się nagrywanie ekranu, bo jest czerwone i 60 Hz, nie? Oczywiście z tym nagrywaniem ekranu sobie jaja robię, bo się nic nie rejestruje, nie? Tylko że Fraps tak miał. Jak się kliknęło rec, żeby nagrywał pulpit, to się ta liczba robiła czerwona. Nie, jak ktoś nie używał Frapsa, to mówię, nie? A tylko że Fraps w darmowej wersji miał minutę nagrania chyba tylko. Albo 5 minut, no nieważne, jak jakieś takie ograniczenie było, nie? No, ale po każdej zmianie płynności ruchu polecam zrobić restart systemu, czyli po prostu ponowne uruchomienie telefonu, żeby nie było problemu z jakimiś tam artefaktami na ekranie, bo tak się takie coś się może pojawić, nie? Także zatrzymujemy na chwilę, bo muszę wstrzymać, bo tu muszę bootuje system. No, jestem sobie z powrotem. Widziałem wam, nie? To uruchamianie systemu. I będę to podsumowywał. Już drugi raz, co prawda, <laughs> ale no trudno. Lepiej dwa razy niż w ogóle. Ja uważam, że warta opcja uwagi. Jeżeli masz inny telefon, na przykład Xiaomi albo jakiegoś innego Samsunga z serii A na przykład, bo moja mama na przykład ma A52, ale ja nie wiem, czy on obsługuje wyższe odświeżanie niż 60. Prawdopodobnie tak, bo tam też jest OLED. Tylko że nie wiem, czy czasem nie ma 90. Ma tańsze telefony, niektóre mają wyższe odświeżanie, ale 90 Hz, nie? Na przykład te Xiaomi, Redmi czy tam Mi, to one mają 90 Hz zazwyczaj, a tylko te flagowce, te najwyższe półki mają 120, a ja nie wiem, czy czasem, nie, mogłoby się przewidzieć, ale nie wiem, czy jeden telefon czasem nie miał 144. Nie wiem, czy telefony gamingowe właśnie od Asusa z serii Republic of Gamers, czyli ROG, Nie mają ROG Phone, nie mają po prostu wyższego odświeżania na poziomie 144. To już musicie sobie sprawdzić, nie? No bo generalnie to mówię wam, to się w grach najbardziej przydaje. To wyższe odświeżanie. Ale nie tylko. Jeżeli masz na przykład monitor przy komputerze, który ma odświeżanie 100, 120 albo 144, to nie używaj niższego, bo będzie ci gorzej się korzystało z takiego monitora. Bo będzie albo mrugotał, albo będzie jakieś klatkowanie albo ghost image, właśnie, nie? I utrudniało ci będzie grę. Na takim, wiem, bo mój brat mi mówił też, bo mój brat bardzo dużo gra w gry. Ale on ma monitory 60 Hz niestety. Ale jemu to tam niespecjalnie przeszkadza, bo on w LoLa gra tylko przeważnie. Także to tam, to nie jest shooter, nie tylko taki. Zresztą może znacie League of Legends, nie? Dobra, żegnam się z wami, do zobaczenia. Piszcie, co o tym myślicie, czy macie Samsunga albo inny telefon z wyższym odświeżaniem niż 60 Hz. Jeżeli macie, to napiszcie, jaki telefon i ile herców, nie? A jeżeli nie wiesz, czy masz i chcesz sprawdzić, to mi napisz, jaki masz telefon, to ja ci powiem. W komentarzu ci odpiszę, nie? Bo ja na telefonach i komputerach to ja siedzę dosyć dużo i długo i dużo. Także ja się na tym dosyć dobrze znam, nie? To ci pomogę. Albo jak będziesz wiedział, a nie będzie, że ma wyżej niż 60, a nie będziesz wiedział, jak to włączyć, nie? To też mi napisz w komentarzu, a ja ci powiem. Teraz razem dojdziemy, nie? A ja się teraz z wami żegnam, tylko powiem wam na kawał na koniec. Święty Piotr łowi sobie ryby nad jeziorem, spokojnie, nie? I nagle przychodzi ksiądz do niego i się go pyta: Święty Piotrze, ile ty łowisz ryb w ciągu dnia? A on mówi: a po 100 łowię ryb. Czajcie? Po 100 łowię, nie? Czyli po ile łowisz ryb dziennie, nie? A po 100 łowię ryb. Czyli po 100 łowi albo po apostołowie, <laughs> nie? No, to wziąłem akurat też z asystenta Google. Dobra, do zobaczenia. Cześć. Wiecie co, mały update, bo jeszcze tylko chciałem wam powiedzieć odnośnie tego odświeżania ekranu, tylko poprawię sobie mikrofon, że jak aktywujesz sobie tryb oszczędzania baterii w tym telefonie, poprzez tutaj te skróty, tu mam oszczędzanie energii, jak sobie to aktywuję, pyk. Teraz przejdziemy do ustawień systemu.
Wyświetlacz, płynność ruchu, to jak widzicie, wysoka jest niedostępna, nieaktywna, nie? Czyli jak włączysz sobie tryb oszczędzania baterii, to nie włączysz trybu wysokiego odświeżania ekranu, czyli 120 Hz, 120 Hz, nie? To taki mały update, bo odkryłem to przed chwilą, nie? Jeżeli nie masz tego skrótu do oszczędzania energii, a chciałbyś go mieć, to robisz tutaj menu, tutaj kropeczki, edytuj skróty, przyciski, przepraszam, i tu sobie z góry przyciągasz i dodajesz, nie? Po prostu na coś klikasz i przyciągasz po prostu, o, klikasz, przytrzymujesz i przyciągasz, nie? Na dół, tu, nie? Aby przynosić przyciski, no to jakbyś chciał dodać. Dobrze, ja sobie to zanuluję. No, to taki mały update, bo widzicie, tak to jest, nie? Jak obrabiałem materiał, to zapomniałem o tym wspomnieć. No, przepraszam bardzo tego pilota, no ale to już trudno. Teraz się rzeczywiście z wami żegnam. No, ale mi się wydaje, że takie update'y się nikomu nie spodobają, nie? Także to jest, nie ma problemu, mam nadzieję. Przynajmniej do końca materiału i zrobię go taki, jaki powinien być, nie? Także teraz rzeczywiście koniec. Tak to jest, widzicie, jak coś odkryje człowiek i potem chce jeszcze co powiedzieć, nie? Dobrze, żegnam się z wami teraz już naprawdę. Cześć.